I believe that this nation should commit itself.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku amerykański żołnierz James Joseph Dresnok uciekł do Korei Północnej. Podobnie zrobiło w tym czasie kilku innych wojskowych. Dzisiaj poznacie ich historię. Dlaczego zdecydowali się uciec do jednego z najbardziej tajemniczych i niebezpiecznych państw świata? Tego dowiecie się już za chwilę. Zapraszam na najnowszy odcinek serii Powojnie, a także na stronę powojnie kropka sklep kropka p l, gdzie dostępna w sprzedaży jest moja pierwsza książka. Na początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku świat był u szczytu zimnej wojny. W Berlinie rozpoczęła się budowa muru, który bezpośrednio i symbolicznie podzielił komunistów i kapitalistów w Europie. W Stanach Zjednoczonych coraz więcej osób z przerażeniem spoglądało w niebo po podaniu przez Sowietów informacji, że dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku wysłali pierwszego człowieka w kosmos, Jurija Gagarina. Z kolei na Kubie stale rosła temperatura politycznego sporu, którego finałem był kryzys mogący doprowadzić do wybuchu trzeciej wojny światowej. Tymczasem najsilniej ufortyfikowana granica dzieląca wschód i zachód znajdowała się na Półwyspie Koreańskim. To właśnie tam w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku swoją służbę odbywał James Joseph Dresnok. Miał wtedy dwadzieścia jeden lat. piętnastego sierpnia w samo południe zdecydował się uciec do Korei Północnej. Dresnok urodził się w Richmond w stanie Virginia w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Jego ojciec Joseph pracował jako robotnik. Matka Margaret zajmowała się domem. Przyszły uciekinier nie miał szczęśliwego dzieciństwa. Państwo Dresnok ciągle się kłócili. Dlatego jego matka postanowiła uciec razem z dziećmi z domu. Aby zdobyć pieniądze, zajmowała się prostytucją. Odwiedzając szemrane bary, dzieci zostawiała w aucie. Samochód, poza tym, że stał się ich drugim domem, był im niezwykle potrzebny do ciągłych podróży z miasta do miasta. W końcu Joseph Dresnok senior wytropił żonę podczas pobytu w Atlancie. Natychmiast wziął z nią rozwód i odebrał synów. Jednak szukając nowej partnerki oddał swoje dzieci pod opiekę krewnych. Tym sposobem James trafił do domu ciotki. Jako że nie był tam mile widziany, często uciekał. Z tego powodu odesłany został do ojca. W domu zastał nie tylko swojego rodzica, ale też jego nową partnerkę oraz zaskakująco brata. Jego przybycie doprowadziło do kłótni między nowożeńcami. Nowa żona Josepha Dresnoka była przekonana, że ten ma tylko jednego syna z pierwszego małżeństwa.
Spanikowany Dresnok senior zabrał syna do auta. Skłamał, że jadą do krewnych. Po kilkugodzinnej podróży samochód zatrzymał się przy domu spokojnej starości. Spanikowany chłopiec usłyszał, że ma iść na recepcję i na kogoś poczekać. Po wyjściu z auta ojciec natychmiast odjechał. Dresnok widział go wtedy po raz ostatni w życiu. James trafił do ośrodka dla nieletnich, skąd został przekazany do rodziny zastępczej. Zaopiekowała się nim rodzina prezbiteriańskiego pastora. Nie odnalazł tam szczęścia. Dlatego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, mając zaledwie siedemnaście lat, zapisał się do wojska. Przed wyjazdem do zachodnich Niemiec, gdzie miał odbywać służbę, wziął ślub z dziewczyną, którą poznał wcześniej w kościele. Służba w armii nie spełniła jego oczekiwań. Irytowało go ciągłe słuchanie się rozkazów. Kiedy odmówił ich wykonywania, jako karę otrzymał wyczyszczenie opancerzonej ciężarówki szczoteczką do zębów. Dresnok miał więc sporo czasu, aby przemyśleć swoje postępowanie. Jednak jedynym wnioskiem, jaki wtedy wyciągnął, była myśl o ucieczce do N R D. Ostatecznie z tego zrezygnował, ponieważ po pierwsze miał wtedy żonę, a po drugie stwierdził, że po przesłuchaniu go we wschodnich Niemczech zostanie ponownie wysłany na zachód, gdzie za dezercję spotka go surowa kara. Po odbyciu służby w Niemczech Dresnok wrócił do domu, gdzie nie czekały go dobre wieści. Zastał swoją żonę w towarzystwie innego mężczyzny. Zdradzony i załamany ponownie zaciągnął się do wojska. W maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku został oddelegowany do służby w jednostce w strefie zdemilitaryzowanej między Koreą Północną a Południową. Miał depresję. Szukając czegoś, co pozwoli mu zapomnieć o żonie, zaczął wydawać większość pieniędzy na prostytutki i alkohol. Aby spotkać się z jedną z Koreanek, sfałszował podpis przełożonego na dokumentach pozwalających mu opuścić bazę. Już następnego dnia rano oszustwo wyszło na jaw. Do jego dowódcy dotarły informacje, że Dresnok spędził całą noc w barach znajdujących się w okolicach strefy zdemilitaryzowanej. Za fałszerstwo i niesubordynację groził mu sąd wojskowy. To był piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Kapitan Thomas Bryan wezwał do swojego gabinetu dwudziestojednoletniego szeregowca. Dresnok był bezczelny, mówiąc, że na pewno uniknie kary. Zdezorientowany kapitan zakomunikował mu, że już o godzinie piętnastej spotka się z nim ponownie, aby odczytać mu zarzuty.
Dresnok postanowił uciec. Kiedy w jednostce rozpoczęła się przerwa obiadowa, udał się w kierunku Kijongdong w Korei Północnej. Gdy dowództwo zorientowało się, że go nie ma, był już na polu minowym. Aby odstraszyć grupę pościgową, wystrzelił ze swojej broni w powietrze. Pierwszym, co zobaczył po stronie komunistów, był prosty drogowskaz napisany w nieznanym mu języku. Już chwilę później był obok niego wrzeszczący północno-koreański żołnierz z bronią w ręku. Wkrótce pojawili się kolejni żołnierze koreańskiej Armii Ludowej. Dresnok natychmiast został wtrącony do ciężarówki i zabrany do Pjongjangu. Na miejscu Amerykanin został natychmiast przesłuchany. Koreańczycy próbowali dowiedzieć się nawet tego, gdzie rozlokowane są amerykańskie pociski atomowe. Szeregowiec nie miał jednak na ten temat żadnej wiedzy. Po kilku godzinach w końcu został zwolniony do celi. Ku zaskoczeniu spotkał tam innego Amerykanina, również uciekiniera Latiego Upshera, który podobnie jak on pochodził z rozbitej rodziny. Być może dlatego panowie szybko znaleźli wspólny język. Podczas służby w południowej Korei Upsher był wielokrotnie zatrzymywany za posiadanie narkotyków, a w tym przede wszystkim marihuany. Groził mu sąd oraz wydalenie z armii. Dlatego w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku zdecydował się uciec do Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej. W ciągu kolejnych osiemnastu miesięcy do Dresnoka oraz Upshera dołączyło dwóch kolejnych Amerykanów. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku koreańską granicę przekroczył żołnierz Jerry Parrish. On również nie miał szczęśliwego dzieciństwa. Jego ojczym był alkoholikiem, który znęcał się nad swoją rodziną. Jerry, uciekając przed swoim katem, zaciągnął się do armii. Tam jednak stale dostawał od niego wiadomości, w których był oskarżany o współżycie ze swoją przyrodnią siostrą. Parrish bał się, że jeżeli wróci do domu, jego ojczym go po prostu zabije. W tym samym czasie Dresnok, który dla Koreańczyków stał się towarzyszem Joe, wspólnie z Upsherem zaczęli być wykorzystywani propagandowo. Z głośników w strefie zdemilitaryzowanej zaczęły być odtwarzane audycje, w których zapewniali, że w Korei Północnej żyje im się dużo lepiej. Przekonywali swoich rodaków, że po przekroczeniu granicy będą mieć nie tylko lepsze racje żywnościowe, ale też wiele kobiet. W końcu Parrish uznał, że faktycznie będzie mu tam lepiej i podobnie jak Dresnok oraz Upsher przekroczył granicę. Ostatni z czwórki zbiegów przedostał się do Korei Północnej w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Sierżant Robert Jenkins uciekł podczas jednego z nocnych patroli.
Amerykanie pojawiali się na okładkach północno-koreańskich gazet. Byli pokazywani jako przykład wyższości komunizmu nad kapitalizmem. Organizowane z ich udziałem były specjalne partyjne spotkania i odczyty. Czwórce uciekinierów wśród komunistów nie było jednak wcale tak dobrze. Czuli się wykorzystywani. Mieszkali w jednym domu. Poza tym męczyło ich codzienne życie w innej kulturze z ludźmi, z którymi nie potrafili się porozumieć pod każdym względem. Dlatego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku postanowili ponownie uciec, tym razem do Z S R R. Amerykanie dostali się do sowieckiej ambasady, prosząc o azyl. Wierzyli, że ludzie o tej samej rasie zdecydują się im pomóc. Mylili się. Rosjanie nie byli tym zainteresowani. Sowiecki ambasador natychmiast poinformował północno-koreański rząd. Reżim, zamiast jednak ukarać swoich amerykańskich przybyszów, postanowił zrobić im pranie mózgu, przekonując do komunizmu i zachęcając do pozostania w Korei Północnej. Amerykańscy dezerterzy byli zbyt cenni dla północno-koreańskiej propagandy. Po tym zdarzeniu ich życie w nowej ojczyźnie zaczęło się układać. Poznali między innymi nowe partnerki niekoreańskiego pochodzenia i jest niemal pewne, że to nie tyle miłość, co komunistyczne państwo połączyło te zakochane pary. Pierwszą żoną Dresnoka w Korei Północnej była Rumunka Doina Bumbea. Choć była mu niezwykle bliska, niechętnie opowiadała o swojej przeszłości i nie ma się czemu dziwić. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku opuściła Rumunię i wyjechała do Rzymu, gdzie studiowała malarstwo. Osiem lat później poznała mężczyznę podającego się za handlarza dzieł sztuki. Włoch wydawał się być niezwykle przekonujący. Już po pierwszym spotkaniu nieznajomy zaproponował jej pracę kuratora w jednej z galerii w Tokio. Doina była bardzo zaskoczona i jednocześnie szczęśliwa. Przestała logicznie myśleć. Przed wylotem do Azji handlarz poprosił ją, aby w drodze do Japonii pojawiła się też w Korei Północnej, gdzie miała się odbyć wystawa jej prac. Nie podejrzewając niczego, dwudziestoośmiolatka zgodziła się pojawić w Pjongjangu. Na miejscu czekała ją jednak przykra niespodzianka. Doina padła ofiarą ściśle tajnej operacji koreańskich służb. Porywane cudzoziemki miały zostać żonami zachodnich uciekinierów mieszkających w Korei Północnej. Tym sposobem Koreańczycy chcieli uniknąć mieszania się amerykańskiej krwi z koreańską. Po drugie, dzieci z tych małżeństw miały być w przyszłości wykorzystywane w akcjach szpiegowskich. Doina szybko zorientowała się, że znalazła się w pułapce. Nie mając wyjścia, postanowiła ułożyć sobie życie na nowo. Ciągle była nagabywana przez Koreańczyków i zmuszana do odwiedzania miejsc, gdzie pojawiali się Amerykanie.
Dresnoka poznała w jednej z koreańskich restauracji. Niemal od razu wpadła mu w oko. Para szybko złapała kontakt i już na początku lat osiemdziesiątych wzięła ślub. Małżeństwo doczekało się dwójki dzieci, Teodora oraz Jamesa. Obaj zostaną w przyszłości żołnierzami północno-koreańskiej armii. Rumunka zmarła w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku po półrocznej walce z rakiem płuc. Nigdy nie wyjechała z Korei Północnej ani nie skontaktowała się ze swoją rodziną. Jerry Parrish związał się z Libanką Siham Shraiteh. Kobieta prawdopodobnie również została wcześniej porwana, choć ona sama w rozmowie z amerykańskimi dziennikarzami wiele lat później zaprzeczyła tym informacjom. Jednak, jak wskazują medialne doniesienia, dziewczyna została uprowadzona wspólnie z czwórką innych Libanek. Ponieważ jedna z nich miała wysoko postawionych rodziców, wszystkie zostały zwolnione do swoich domów. Po powrocie do Libanu okazało się, że Siham jest w ciąży, co nie spodobało się jej rodzinie. Po odrzuceniu przez bliskich, nie mając wyjścia, Siham wróciła do Pjongjangu. Trzeci z Amerykanów, Charles Jenkins, związał się z porwaną Japonką Hitomi Sogą. Para poznała się podczas lekcji angielskiego. Amerykanin pełnił wówczas rolę nauczyciela. Hitomi miała wtedy dwadzieścia jeden lat. On był czterdziestolatkiem. Para doczekała się dwójki dzieci. Kobieta nigdy nie zapomniała jednak o swojej ojczyźnie. Podczas jednej z rozmów z Dresnokiem przyznała, że została porwana. Po nieudanej próbie ucieczki przez sowiecką ambasadę Amerykanie zaczęli uczyć się koreańskiego, a także zapoznawać z lokalną kulturą. Dresnok w wolnych chwilach uwielbiał wędkować. Każdemu z nich został przyporządkowany osobny opiekun. Amerykańscy dezerterzy zapoznawani byli też z pismami Kim Il-sena. Po kilku latach nauki języka byli w stanie swobodnie komunikować się z Koreańczykami. Jednocześnie relacje między Amerykanami nie zawsze były dobre. Jenkins miał naturę lidera, z którym dobrze dogadywali się Upshur i Parrish. Lubił wskazywać swoim kolegom, co powinni i co mogą robić. Dresnok jednak nie chciał się podporządkować. Między nimi doszło nawet do bójki. Tymczasem Korea Północna starała się w pełni wykorzystać amerykańskich uciekinierów. Od końca lat siedemdziesiątych zaczęli pojawiać się w północno-koreańskich filmach. Sławę przyniósł im występ w miniserialu Nieznani Bohaterowie, gdzie odgrywali rolę czarnych charakterów, złych Amerykanów i imperialistów. Byli żołnierze, choć początkowo nie lubili stawać przed kamerą, nie mogli odmówić reżimowi. W tym czasie pieczę nad północno-koreańską kinematografią trzymał syn przywódcy kraju Kim Jong-il.
To on miał podobno wpaść na pomysł zaangażowania w produkcje filmowe przybyszy ze Stanów Zjednoczonych. Dzięki obecności na srebrnym ekranie Amerykanie stali się w Korei Północnej prawdziwymi gwiazdami. Z wrogów stali się przyjaciółmi komunistycznego świata. Najkrócej ze sławy skorzystał Upshur, który zmarł na zawał serca w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Tymczasem z pomocy Dresnoka korzystał również przywódca Korei Północnej Kim Il-sen, zlecając mu przetłumaczenie swoich pism na język angielski. Amerykański dezerter po latach przyznał się w rozmowie z zachodnimi dziennikarzami, że nigdy nie był człowiekiem wykształconym, a jego znajomość gramatyki zawsze była na podstawowym poziomie. Mimo wszystko od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku był częstym gościem na zajęciach z języka angielskiego na Uniwersytecie Studiów Zagranicznych w Pjongjangu. Lekcje z jego udziałem opierały się przede wszystkim na konwersacji. Żonie Jenkinsa Hitomi Sodze w dwa tysiące trzecim roku udało się wrócić do Japonii. Kobieta rozpoczęła batalię o sprowadzenie również męża i dzieci. W tym samym czasie Jenkins cały czas żył w strachu, obawiając się, że w związku z ucieczką żony czeka go teraz kara śmierci. W następnym roku rząd Korei Północnej w końcu ugiął się pod naciskiem ze strony Japończyków i zgodził na spotkanie rodziny Jenkinsów w Indonezji. Po przylocie Amerykanin zdecydował się pojechać razem ze swoją rodziną do Japonii. Następnie wrócił do Stanów Zjednoczonych, gdzie został aresztowany i skazany za dezercję na trzydzieści dni więzienia. Wyrok był niski, ponieważ Amerykanin przekazał swojej ojczyźnie bezcenne informacje wywiadowcze. Wcześniej w jego sprawie u prezydenta Busha wstawił się też premier Japonii. Ze względu na dobre sprawowanie Jenkins został zwolniony już po dwudziestu pięciu dniach, po czym ponownie wyjechał do Japonii, gdzie otrzymał stały pobyt. W kraju kwitnącej wiśni traktowany był jak celebryta. jedenastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku upadł przed swoim domem w miejscowości Sado. Zmarł z powodu niewydolności krążeniowej. Tak jak wspominałem wcześniej, żona Dresnoka zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Amerykanin szybko ożenił się jednak ponownie, wiążąc się z córką byłego togijskiego dyplomaty. Miał z nią kolejnego syna. W tym czasie mieszkał razem ze swoją rodziną w niewielkim mieszkaniu w stolicy Korei Północnej. We wywiadach udzielonych na początku dwudziestego pierwszego wieku zachodnim mediom Dresnok przekonywał, że wszyscy przywódcy Korei Północnej zawsze starali się dbać o swój lud najlepiej jak to tylko możliwe. Powiedział też, że północno-koreański rząd będzie się nim opiekował aż do jego śmierci. Poza tym był wdzięczny komunistom za to, że jego synowie otrzymali szansę, aby dostać się do szkoły wyższej. Uważał, że w Stanach Zjednoczonych nie byłoby to możliwe ze względu na koszty nauki. Przekonywał, że to w Korei czuje się jak w domu i że nigdy nie żałował ucieczki do komunistycznego państwa.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w wieku zaledwie pięćdziesięciu czterech lat po długotrwałej chorobie nerek zmarł Jerry Parrish. Jego trzech synów uczęszczało do szkoły językowej, z czego jeden zapisał się do koreańskiej Armii Ludowej. Po dwa tysiące czwartym roku Dresnok został jedynym z czwórki Amerykanów w Korei, którzy uciekli do tego kraju w latach sześćdziesiątych. Zmarł w dwa tysiące szesnastym roku. Doznał rozległego wylewu, a informacje o jego śmierci potwierdzili synowie. James i Theodore czują się Koreańczykami. Podobnie jak ojciec występowali w północno-koreańskich filmach, grając rolę nikczemnych amerykańskich żołnierzy. Starszy syn dosłużył się stopnia kapitana w koreańskiej Armii Ludowej. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu mojej książki na stronie powojnie kropka sklep kropka p l. Do usłyszenia.